Ciężko, żeby takich słów jakichś brzydkich nie użyć. Zawiedliśmy, my to wiemy, ale te całe eliminacje pokazują do tej pory, że jeszcze dużo nam brakuje, żeby grać na Euro. Oczywiście grupa była przed tymi eliminacjami, ta grupa wydawała się bardzo łatwa. Niestety boisko weryfikuje to inaczej i ta reprezentacja musi naprawdę chcieć więcej się pokazywać na boisku, bo z samymi nazwiskami to, gdzie gramy, w jakich klubach, to nic nie daje, bo to już widać po właśnie meczach gdzieś z Wyspami Owczymi, gdzie się męczymy, w meczu dzisiaj z Mołdawią, gdzie w pierwszej połowie graliśmy bardzo źle, chociaż mieliśmy swoje sytuacje, ale w drugiej połowie zdominowaliśmy przeciwnika. No ale no, z całym szacunkiem, no wszyscy wiemy, tak, że Mołdawia to nie jest mocny zespół, ale no, na dzisiaj dla nas no, to jest bardzo wymagający dla nas rywal, z którym sobie nie potrafiliśmy poradzić i trzeba o tym mówić głośno, otwarcie, że za łatwo to by było wszystko, jakbyśmy po tym, co w tych eliminacjach się wydarzyło, żebyśmy tak nagle mieli tą szansę tak szybko na awans, tak? My musimy chyba jednak cierpieć i musimy od początku to wszystko budować, żeby to wszystko funkcjonowało i wtedy można myśleć, co będzie dalej. Jeszcze w tej grupie mogą się jeszcze jakieś niespodzianki przytrafić, ale to już od nas na pewno nie zależy. No tak, chyba Wojtek Szczęsny powiedział na konferencji wczoraj, że w przebiegu tej całej eliminacji nie zasłużyliśmy na bezpośredni awans, więc ja wierzę, że na te Euro reprezentacja Polski pojedzie, ale w jaki sposób to będzie, czy to baraże będą dopiero o tym decydować, ale tak jak powiedziałem, no dużo, dużo pracy, każdy zawodnik musi wiedzieć, jak przyjeżdża na reprezentację, co to jest gra dla reprezentacji, co to jest gra na tym Stadionie Narodowym, bo takie wpadki, jak miało właśnie miejsce teraz w Mołdawii czy na wyjeździe, no nie mogą się przytrafiać zespołowi, który chce grać na Euro.
Co pan czuł tuż po tym meczu, kiedy wyszliście na środek boiska podziękować kibicom za doping, a oni was wygwizdali jako tak doświadczony reprezentant? To są trudne chwile?
Na pewno to są bardzo smutne chwile, ale no, <laughs> my tym kibicom nie daliśmy powodów do innej reakcji w ostatnim czasie i tylko ciężką pracą, pod lepszym podejściem, większym zaangażowaniem musimy ten szacunek i tą wiarę w reprezentację nawrócić, ale do tego będą potrzebne jeszcze nie jeden mecz, nie dwa, tylko Parę ważnych meczy, żeby te zaufanie wróciło, bo wszyscy wiemy, że no, przy reprezentacji ta atmosfera cała nie jest dobra i jest mi na pewno smutno, bo wiem, że ten czas mi też ucieka i każdy taki mecz, każda minuta na boisku staram się ją wykorzystać, bo wiem, że to może być ostatnia minuta, nie wiem, co będzie za miesiąc, a co o następnym roku to już w ogóle nawet nie myślę, bo to za daleki jest okres, więc tak jak powiedziałem, no, chciałbym tą reprezentacyjną karierę zakończyć w dobrym stylu. Na razie to nie wychodzi.